Trwa okres przygotowawczy do rundy wiosennej Górnika Konin. Oprócz treningów i meczów sparingowych klub wzmocnił się o kilku zawodników.
Wrócili po latach nasi tutaj wychowankowie, którzy po kilku latach postanowili wrócić na stare śmieci, czyli Krystian Sobiera i Łukasz Pietrzak. Myślę, że to będą solidne wzmocnienia, jeżeli chodzi o kadrę Górnika. Natomiast jeżeli chodzi o rozstania, no to tam odszedł Arek Widelski i Brian Perliński. No ja mówię, no z każdych gdzieś tam sytuacji, gdzie ktoś odchodzi, nie zadowolony do końca nie jestem, no ale no takie sytuacje miały miejsce. Natomiast jeżeli chodzi o formę drużyny, to uważam, że w tych sparingach naprawdę jest ona zadowalająca. Większość meczów naprawdę rozgrywamy na swoich warunkach i to jest dla mnie ważne. Jeżeli chodzi o poziom motoryczny, to uważam, że wyglądamy fajnie i w tych końcówkach meczu rzeczywiście, jeżeli chodzi o te siły, to jest to solidnie. Okres przygotowawczy przepracowany myślę bardzo solidnie i uważam, że mam taką nadzieję, że to zaprocentuje w rundzie wiosennej.
Okres przygotowawczy przepracowaliśmy bardzo ciężko. Czy w pierwsze 3 tygodnie cztery jednostki treningowe w tygodniu plus sparring w sobotę. Teraz mamy 3 jednostki plus sparring środa i sparring sobota. Także jest co robić, ciężko pracujemy po to, żeby mieć ten upragniony awans.
Górnik Konin wraca do gry 1 marca, gdzie na wyjeździe zmierzy się z Kanią Gostyń w Pucharze Polski na szczeblu wojewódzkim. Pierwszy mecz ligowy biało-niebiescy rozegrają 8 marca u siebie z Awią Kamionki.